Dzisiaj robimy We Own the Night, spot dla Suzuki, który będzie wyświetlany w trzech wersjach: 30, 45 i 60 sekundowej.
Jesteśmy w Kielcach, w klubie bokserskim Rush. Właśnie trwają przygotowania do dzisiejszego planu zdjęciowego.
Świetni bokserzy, świetny samochód, Awake Films. Oglądajcie nasze behind the scenes.
Ja już od tygodnia już nie śpię, żeby wystąpić tutaj. <laughs> A tak to dobrze, dobre nastawienie jest, humor jest przede wszystkim.
Plan zdjęciowy podzieliliśmy na dwa dni. Pierwszy dzień to ring bokserski. To tutaj jeden z bokserów będzie prezentował swoje umiejętności. Stworzymy specjalną scenografię, na której odtworzymy światła sodowe na zewnątrz oraz zimne światło w środku. Ursa 4K bez global shuttera. Dla wszystkich, którzy wiedzą, jaka jest ta kamera, to dla nas jest naprawdę wielka gratka i wielka radość, że możemy nią dzisiaj pracować, bo jestem pewny, że te ujęcia będą naprawdę wyglądać magicznie.
Akcja. I motion, już, zaczynaj motion.
Gramy? Jesteśmy po sprawdzeniu pierwszych ujęć, jesteśmy zadowoleni, osiągnęliśmy ten efekt, który sobie założyliśmy tak naprawdę. Problem jak zwykle, klasyczna obsłówka czasowa, więc wychodzimy naprzeciw temu i walczymy dalej. Słuchajcie kochani, udało się, jesteśmy po zdjęciach, za nami naprawdę bardzo ciężki dzień, przed nami kolejny, który też pewnie postawi nam bardzo dużo zmagań
Jutrzejszy dzień to zdjęcia typu car to car. Będziemy nagrywać ujęcia z jednego samochodu, żeby wypromować samochód marki Suzuki.
i różnego rodzaju detale
Najważniejsze jest to, że będziemy mijać Radom.
po drodze. Za nami trzy lokacje. Zrobiliśmy do tej pory przejazdy po centrum Warszawy.
Wykorzystujemy do tego system Tilta Hydra Alien, za pomocą którego w łatwy sposób możemy się przepiąć na tył samochodu, na przód samochodu, na bok samochodu i zrobić ciekawe ujęcia w jeździe, dynamiczne.
Jest około godziny 1 w nocy, no przed nami spokojnie jeszcze połowa scenariusza do wykonania, więc jeżeli skończymy o 3 w nocy dzisiaj, jest to plan optimum, w Kielcach będziemy na godzinę 5, także plan jest gruby, ale myślę, że warto, także do dzieła.
Halo, halo, słyszymy się czy nie?
3:52, ale nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Jak to bywa przy tego typu realizacjach, nie wszystko poszło jak po maśle. Na końcu możemy być naprawdę z siebie zadowoleni, bo cała ekipa dała radę. Zarówno wielkie podziękowania dla pionu operatorskiego, jak i dla oświetleniowców oraz chłopaków od ujęć car to car. Wielkie dzięki dla wszystkich zaangażowanych w projekt.